Witajcie na moim kanale. Przychodzę dzisiaj do Was z dwudziestoma najciekawszymi trendami makijażu na jesień, zimę dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeżeli chcecie dowiedzieć się, co ciekawego projektanci zaprezentowali na wybiegach, to zostańcie ze mną. No więc zacznijmy od pierwszego trendu, czyli tak zwanego trendu Fresh Skin. Trend ten już pojawił się wielokrotnie, jednak w tym sezonie jest wyjątkowo mocny. Efekt świeżej, delikatnej skóry, właściwie na której nie ma podkładu lub ten podkład jest transparentny, pojawił się u wielu projektantów, w tym między innymi u Gucci, Isabelle Marant czy Balmain. Efekt świeżej skóry, takiej delikatnej, nawilżonej kremem właściwie i lekko skorygowanej korektorem, jest fajnym efektem na dzień dla dziewczyn, które nie mają większych niedoskonałości. Myślę, że ten trend można spokojnie wykorzystać w makijażu dziennym lub też nawet wieczorowym. Drugim, łączącym się z poprzednim trendem, jest trend Dewy Skin, czyli skóry mokrej. Efekt tej skóry pojawiał się już na wybiegach w poprzednim sezonie, jednak w tym sezonie znowu jest mocniejszy i jeszcze bardziej rozświetlony. Modelki na niektórych pokazach wyglądały wręcz tak, jakby miały zroszoną skórę, wręcz wyszły z wody. Jest to efekt osiągnięty głównie rozświetlaczami płynnymi. Wielu makijażystów uwielbia ten efekt, ja sama jestem wielką fanką, jednak pamiętajcie, żeby ten efekt ładnie wyglądał na Waszej skórze, no to niestety tą skórę powinnyśmy mieć pozbawioną większych niedoskonałości lub ewentualnie punktowo to Dewy Skin stosować, nie w takim total looku jak na wybiegach. Jednak jeżeli jesteście posiadaczką skóry bez niedoskonałości i pięknej, to połączenie Fresh Skin z Dewy Skin myślę, że może dać oszałamiający efekt na wielu wyjściach. Efekt Dewy Skin pojawił się także u Balmain, u Gucci, u Victorii Beckham, więc on też był łączony z tym poprzednim trendem, ale też występował jako oddzielny. Trzeci trend to już jest Cat Eye. No i Cat Eye, każda z nas chyba mniej więcej wie, jak wygląda i pojawia się właściwie co sezon. Jednak w tym sezonie makijażyści postawili na coś mocniejszego. Wyciągnięte kreski w zewnętrznym oku są grubsze, bardziej graficzne, jeszcze ciemniejsze. To Cat Eye jest podkręcone i jednak nadal klasyczne. Fajny, bo moim zdaniem bardzo fajny efekt, fajny makijaż na jakąś imprezę, może Sylwestra, może święta. Cat Eye pojawiało się między innymi u Marca Jacobsa. Połączonym z Cat Eye trendem jest Foxy Eye. Foxy Eye to tak naprawdę Cat Eye, tylko że troszeczkę podkręcone. Różni się od jego pierwowzoru, czyli tego kociego oka, tym, że w Foxy Eye mamy kreskę bardziej rozmytą, zazwyczaj w brązach i też charakterystyczną końcówką V w wewnętrznym kąciku oka. Jest to bardzo ciekawy wariant makijażu, który można stosować i na dzień, i na wieczór. Ciekawy trend, nie jakiś wyjątkowo ciężki do odtworzenia. Myślę, że wiele z nas może w tym roku z tych dwóch trendów, jak Cat Eye i Foxy Eye, skorzystać, szczególnie, że pamiętajmy, że te makijaże cechuje to, że powiększają, wydłużają oczy, spojrzenie staje się ładniejsze, pełniejsze.
Piątym trendem są mocne usta, ale naprawdę mocne. Między innymi takie jak mam dziś, czyli purpury, fiolety, mocne, burgundy wręcz. Wiele marek postawiło na bardzo delikatne oczy, naturalny makijaż i właśnie akcent na porządne, mocne, wyraziste usta. Ja ten akurat trend bardzo lubię i często stosuję na jesień, zimę. Uważam, że wygląda mega kobieco, mega seksownie i można go połączyć z wieloma innymi makijażami. Pamiętajmy jednak, żeby uważać z, z łączeniem makijażu mocnego oka i mocnych ust, bo to może być za dużo. Mocne usta, głównie w purpurze, pojawiały się u Fendi, Max Mary czy Emilio Pucci. Szóstym trendem jest kreska, ale to nie jest standardowa kreska, tak jak w kocim oku, wyciągnięta w zewnętrznym kąciku. Ta kreska cechowała się mega graficznością i pojawiała się w totalnie nowej odsłonie. Występowała u modelek na różnych częściach twarzy, od górnej powieki, ale także pojawiały się kreski w załamaniu, na dolnej powiece, kreski różne, graficzne, kreski, które nie miały konkretnych kształtów. No totalnie zwariowany, zwariowany trend, bardzo już taki pokazowy. I powiem szczerze, bardzo podoba mi się efekt kreski na załamaniu powieki, wykończonej właśnie metalicznym cieniem. Widziałam u dziewczyn w telewizji, widziałam u dziewczyn na ulicach nawet już i naprawdę ten trend jest do wykorzystania w makijażu, myślę, bardziej wieczorowym niż dziennym, ale może być fajną wariacją. Kreski w tej nowej odsłonie pojawiały się na wielu, naprawdę wielu pokazach, myślę, że na większości, ale takie najbardziej charakterystyczne pojawiły się u Valentino, Stelli McCartney i Celine. Następnym trendem, o którym Wam opowiem, jest trend, który my bardzo kobiety lubimy, czyli złoto i srebro. Złoto pojawia się właściwie w różnych odsłonach co sezon. Każda odsłona jest ciekawa i każda odsłona jest bardzo często przenoszona na ulicę. Natomiast w tym sezonie wreszcie pojawia się mocniej srebro, więc wielbicielki chłodnych odcieni, wreszcie coś dla Was. Zaczynamy przełamywać te takie bardzo ciepłe kolory trochę chłodniejszymi. Złoto pojawiało się na właściwie każdym wybiegu, królowało u Toma Forda, było w różnych wersjach, od całej złotej powieki po akcenty złote w makijażu, a także na przykład kreski złote. No, szał złota był bardzo widoczny, srebro również się pojawiało w bardzo podobny sposób jak złoto, także jako kreski, także jako całe powieki, także jako akcenty w makijażu. Przepiękne smoky eye pojawiło się między innymi u wielu projektantów z lekkim wykończeniem srebra, więc myślę, że to może być trend, który zawładnie w tym roku Sylwestrem, karnawałem, choć wiemy, jak to może być e, obecnie z imprezami. I jeszcze jeden trend, który my kobiety uwielbiamy, czyli red lips. Trend czerwonych ust. Co sezon pojawia się, ale rzadko w tak szerokiej odsłonie, że mamy na wybiegach pokaz tak naprawdę wszystkich barw czerwieni, od oranży po purpury, po szkarłaty.
No wszystko, tak naprawdę każdy odcień ust jest w tym sezonie modny, czy winny, czy właśnie oranżowy, czy neonowy. Myślę, że każda z nas może sobie znaleźć coś fajnego i to może być bardzo fajny trend, który wykorzystamy między innymi na święta. Czerwone usta, no to królowały bardzo mocno u Dolce i Gabbany, Marca Jacobsa, Oscara de la Renty, ale mówię, pojawiały się również na innych wybiegach, więc jest to trend totalny. Warto też wspomnieć, że te czerwone usta nie pojawiały się tylko i wyłącznie w macie. Mamy też akcenty bardzo błyszczących, mocno czerwonych ust, które są niesamowicie seksowne i przy minimalnym makijażu oka mogą wyglądać niesamowicie pięknie na każdej z nas. Pamiętajmy jednak tylko o tym, żeby dobrać odpowiedni kolor czerwieni do siebie, żeby sobie dodać urody, a nie jej odjąć. Następnym trendem są naturalne brwi. To jest trend, który pojawia się już od paru lat, non-stop w różnych wydaniach i ja myślę, że on będzie się przewijał jeszcze przez wiele pokazów. Naturalne brwi, brwi bushy, gęste, bujne, wyczesane do góry, no wyglądają pięknie, jeżeli je posiadamy w takim stanie, który pozwala nam na taki makijaż. Wyglądają pięknie, naturalnie, dodają dziewczęcości, kobiecości, pojawiały się u Victorii Beckham, Caroliny Herrery czy Fendi. Kolejnym trendem jest grunge. Jest to niestandardowy, rozmyty, roztarty w czerniach makijaż oka, który myślę, że dla wielu będzie zbyt buntowniczy i zbyt mocny, jednak często pojawiał się na tych wybiegach, więc warto o nim wspomnieć. Jest to bardzo, jest to trend typowo dla odważnych. Możemy go używać w wersji bardzo mocnej, czyli bardzo mocno obrysowana górna i dolna powieka czarnym cieniem, to wszystko rozmazane, rozmyte, bądź też w bardziej delikatnych wersjach, gdzie tam mamy takie wersje bardziej jako niedbałe smoki. I powiem Wam szczerze, że ten trend nie sądziłam, że pojawi się u tak wielu projektantów, ale pojawił się u Diora, u Gucci, u Max Mary. To są tylko trzy przykłady, natomiast tych projektantów było dużo więcej. No, coś niesamowitego. Myślę, że dla dziewczyn, które są zbuntowane i nie boją się szaleństwa w makijażu, to można tak poszaleć, ale jednak sądzę, że większość z nas nie postawi akurat na ten trend. Kolejnym trendem, wręcz przeciwnym do trendu poprzedniego, jest tak zwany rose, czyli trend różany. Trend różany, jak sama nazwa wskazuje, jest oparty na różanych kolorach, które my kobiety w makijażu bardzo lubimy. I on bardzo mocno pojawił się na przykład u Michaela Korsa, który przepięknie podkreślił urodę modelek total lookami różanymi, bądź też mocno podkreślonymi samymi policzkami w tym różanym kolorze. Myślę, że różany kolor będzie królował, bo jest to przepiękny, dziewczęcy, dziewczęcy look, który naprawdę wielu z nas będzie pasował.
Akurat ten trend bardzo mi się podoba. Trendem, który również mi się podoba, ale myślę, że bardziej w akcentach niż w total looku, to jest tak zwany metaliczny, wręcz biżuteryjny efekt. Ten trend pojawił się już w troszkę mniejszej ilości projektantów, jednak jeśli się pojawiał, to bardzo mocno. I między innymi u Prady. Były to biżuteryjne, metaliczne cienie, kolory połączone w niestandardowy sposób, dające często efekt duochromu. Ciekawy, jednak ja bym bardziej stawiała na kreski w takich kolorach, bądź jakieś delikatne akcenty. Całe graficzne makijaże biżuteryjno-metaliczne do mnie nie przemawiają, ale oczywiście jeżeli Wam się podobają, no to czemu nie? Trzynastym już trendem jest brokat. Brokat królował, ale nie tylko brokat, bo brokat, ale też różne pyłki, czy nawet płatki złota. Mamy sezon sylwestrowy, świąteczny i pomimo tego, co się na świecie dzieje, projektanci także próbują wpleść go w swoje kolekcje, więc no ten brokat i te błyski musiały się pojawić. Pojawiły się często w awangardowych e, stylizacjach, jednak my pamiętajmy, brokat możemy e, przełożyć nieraz na stylizacje piękne dzienne. Może nie dzienne, przesadziłam, wieczorowe. E, pojawiały się brokaty grubo, drobno zmielone, e, na policzkach, na powiekach, dolnych, górnych, no szaleństwo. Ale mnie bardzo zaintrygowały pojawiające się aplikacje, które były bardzo awangardowe. Nie do końca myślę, że do przeniesienia na modę codzienną, wieczorową, no myślę, że to może być too much, jednak były bardzo ładne. I zostało mi już do omówienia tylko sześć trendów, z czego większość myślę, że spokojnie może nam się przydać i być wskazówką, jakie makijaże możemy sobie wykonać nie tylko na co dzień, ale właśnie na jakieś wyjścia, święta, Sylwestra. Pamiętajmy, że to, jaka jest sytuacja, nie, nie zabrania nam ładnie wyglądać, a wręcz wskazane jest, żeby czasami poszaleć i poczuć się jak gwiazda, nawet jeżeli spędzimy tego Sylwestra w domu. No dobrze, więc jaki jest, jaki jest czternasty trend? Otóż czternastym trendem jest smoky eyes, ale w wersji brown. To jest też trend, który już pojawiał się niejednokrotnie i jest bardzo lubiany przez kobiety, bo my często zamiast czarnego smoky wolimy wybrać bardziej bezpieczne brązowe, które jest nadal eleganckim, nadal bardzo seksownym makijażem, ale w delikatniejszej odsłonie i jeżeli użyjemy odpowiednich brązów, to również na dzień będziemy mogły w piękny sposób go wpleść w naszą stylizację i te piękne smoky eye pojawiały się u Versace, Givenchy oraz Chanel. Kolejny trend jest już bardziej zwariowany i myślę, że nie każda z nas się na niego zdecyduje, ale warto o nim wspomnieć, ponieważ w niektórych sytuacjach może być fajnym dopełnieniem stylizacji. To są tak zwane spiky lashes. Mocne, bardzo takie spiczaste, dające wręcz efekt lalki, rzęsy, czasem lekko posklejane.
Pojawiały się bardzo mocno u Celine i jest to efekt, który, powiem Wam szczerze, gdzieś mi się podoba. Uważam, że przy bardzo delikatnym makijażu, na przykład mocniejszych ustach i takich rzęsach, może to wyglądać olśniewająco. Muszę kiedyś spróbować. Pamiętajmy jednak, że te spiky lashes najłatwiej jednak osiągnąć przyklejając sztuczne rzęsy. Natomiast jeżeli mamy ochotę, to mocne tuszowanie, takie lekko sklejające także nam da podobny efekt. Szesnastym, szesnastym trendem są kolorowe maskary. Kolorowe maskary, tu byłam zaskoczona, gdy się zaczęły pojawiać i szczególnie mocno pojawiły się u Off-White w kolorze różowym. Bar- to było zaskakujące. Naprawdę zaskakujące, dlatego że kolorowe maskary pojawiają się, ale one się zazwyczaj pojawiają w kolekcjach wiosna-lato, bo kojarzą nam się z latem, z taką świeżością. Tu natomiast pojawiły się w, zima, w zimie. Fajny, fajny dodatek, pamiętajmy, kolorowe maskary to jest delikatne dodanie koloru do naszego makijażu codziennego i pamiętajmy, że fajnie dobrany kolor może niesamowicie wydobyć naszą tęczówkę, więc warto gdzieś o tych kolorowych maskarach pamiętać i może je używać raz na jakiś czas w makijażu. Siedemnastym trendem jest trend przygryzionych ust. I jest to te, trend, który wywodzi się z Azji. Ogólnie w tamtych rejonach kobiety mają często bardzo tak wytintowane, delikatnie pomalowane usta. I rzeczywiście ten efekt bardzo mocno pojawiał się na wybiegach, między innymi u Fendi, u, Mike, u Marca Jacobsa, czyli takie przygryzione wargi. Ten efekt potrafi być bardzo delikatny, jeżeli wykonamy go delikatnymi kolorami, bardzo taki dziewczęcy, ale potrafi być też seksowny i drapieżny, jeżeli zrobimy sobie takie przygryzione wargi mocniejszym, na przykład fioletowym czy czerwonym kolorem. Myślę, że to jest bardzo fajny trend, który naprawdę nadaje się na co dzień, ale i na jakieś wyjście. Następny trend jest dla mnie totalnie od czapy i pojechany i myślę, że praktycznie żadna z nas nie będzie chciała tego nosić na co dzień, a tym trendem jest brak brwi. Słuchajcie, między innymi u Erdem czy Jil Sander pojawił się niepokojący e, chwilowy brak brwi u modelek, to znaczy modelki miały zakorektorowane te brwi, tak że były one w kolorze ich skóry i były właściwie niewidoczne. No myślę, że to jest trend typowo pokazowy i mało z nas e, będzie na tyle odważnych albo nawet będzie się sobie podobało bez tej ramy oka, którą są dla nas brwi. No ale był taki trend, mam nadzieję, że on szybko zniknie, bo ja po niego na pewno nie sięgnę. No dobrze dziewczyny, i zostały nam dwa ostatnie trendy. Jeden dość szalony, ale na pewno związany z tym, jaki kolor został wybrany na kolor roku dwa tysiące dwudziestego. Więc typowy Classic Blue. Słuchajcie, na wybiegach pojawiał się w przepięknych formach Classic Blue na oczach, jednak w formach totalnie nieużytkowych. Były to mocne plamy kolorystyczne błękitów, ale też błękitów, tak?
Przeszkadzajka, e, błękitów, ale także ciemniejszych niebieskich i też granatów. Bardzo mocne, odważne wykończenie, jednak myślę, że większość z nas może sobie pozwolić na ten Classic Blue, jednak w delikatniejszych akcentach. <clears throat> To mój film. Nieważne. W delikatniejszych akcentach, czyli na przykład akcentach kreski. I ostatnim trendem, słuchajcie, będzie trend Glossy Lips. Glossy Lips, no to wszystkie wiemy, po prostu błyszczące usta, położone błyszczyki na usta. I teraz tak, czy tylko położone na naturalny nasz kolor ust będą modne w tym sezonie? Nie. W tym sezonie nie tylko są modne właśnie takie błyszczące usta, świeże, które tylko są pociągnięte błyszczykiem, ale również położone błyszczyki na szminki i to szminki w mocnych, wręcz neonowych kolorach. Mocne róże połączone z błyszczykiem, mocne czerwienie połączone z błyszczykiem, dające taki efekt błyszczących, a czasem nawet winylowych ust, królowały na wybiegach, pojawiały się między innymi u Chanel. Są totalnie jednym z moich ulubionych trendów na ten sezon, który na pewno będę niejednokrotnie wykorzystywać. No dobrze, doszłyśmy do końca. Postarałam się dzisiaj opisać Wam dwadzieścia najmocniejszych trendów pojawiających się na wybiegach. Tych trendów było więcej, jednak niektóre były bardzo rzadkie, niektóre to były tylko takie ciekawe akcenty. Ja starałam się wybrać te, które występowały u największej liczby projektantów i także te, które najbardziej możemy przełożyć na życie codzienne. Moimi ulubionymi trendami są na pewno Glossy Lips, na pewno Foxy Eye, na pewno brown Smoky Eye, ale także mocne usta, czy też czerwone usta. A jakie Wasze są ulubione trendy z tych, które Wam podałam? Czy macie jakiś ulubiony? Czy któryś z nich może Wam podpowiedziałam i wprowadzicie w życie? Jestem bardzo ciekawa, więc jeśli macie ochotę, to podzielcie się ze mną tą informacją w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo dzisiaj za uwagę. Mam nadzieję, że widzimy się kolejnym razem. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo Was proszę o subskrypcję kanału i zalajkowanie tego filmu. Pa, pa!